Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Dotarły, dotarły do mnie pierwsze sadzeniaki najwcześniejszych odmian. Bardzo wczesne odmiany ziemniaków dotarły jeszcze nie ze sklepu Katarzyny, a z Irlandii. Angielskie odmiany ziemniaków. I taki krótki film, czy to się opłaca, jakie inaczej mówiąc to są koszty, jak można zamówić takie sadzeniaki angielskich odmian, angielskich odmian i sprowadzić je do Polski. Nie mówiłem tego wcześniej, że zamawiam takie ziemniaki? Nie mówiłem. Dlaczego? Dlatego, że najpierw chciałbym, chciałem sprawdzić, czy to w ogóle zadziała. Przelew pieniędzy, przekaz, który tam idzie, komunikacja z sklepem, przesyłka, czy dotrą te sadzeniaki na czas i jak długo, jak długo będą szły. To, co się słyszy w Wielkiej Brytanii o poczcie i o przesyłkach i o systemie sklepowym, no może troszeczkę budzić wątpliwości. A tutaj, a tutaj test sklepów irlandzkich. Zapraszam. Od czasu, kiedy Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, kiedy nastąpił Brexit, no nie można legalnie zamówić nasion, nie można legalnie zamówić sadzeniaków czy jakichkolwiek roślin ze sklepów z terenu Wielkiej Brytanii. Oczywiście ogrodnicy czy amatorzy ogrodnicy radzą sobie troszeczkę w ten sposób, że a to wsadzą do walizki, do bagażu jakiś o, woreczek sadzeniaków i przewiozą przez granicę, a to znajomi, którzy, na których adres <laughs> zamówilibyśmy paczkę, nakleją po prostu nasz adres w Polsce i nie powiedzą, co jest w środku. Skłamią na pytanie, co jest w środku, nie powiedzą, że to są sadzeniaki ziemniaków, czyli taki troszeczkę nielegal, nawet nie troszeczkę, po prostu nielegal sprowadzania z Wielkiej Brytanii. Dlaczego? Tylko dlatego, że Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej. Nie ma jakiegoś chyba dodatkowego powodu, nie wiem, sanitarnego, co tam jeszcze, jakiejś ochrony przed szkodnikami, przed choroba, chorobami, no bo jeśli była tyle lat w Unii Europejskiej, można było legalnie zamawiać, teraz po wyjściu nie można, no to, to raczej tylko administracyjne rzeczy, albo przyczyna jest tylko wyłącznie administracyjna, polityczna, że nie możemy zamawiać. W związku z tym obejście, obejście to jest sięgnięcie do sklepów irlandzkich. Sklepy Irlandii, które są w Unii Europejskiej, Irlandia jest w Unii Europejskiej, Irlandia może, może przesyłać nam nasiona, może przesyłać nam sadzeniaki i to są odmiany typowo angielskie, typowo brytyjskie. Słuchajcie, no, miałem wybór, miałem wybór w wielu odmianach. Miałem wybór w Duke of York. Tak, zamówiłem, które to jest Duke of York?
Tu, Duke of York, sadzeniaki e, ziemniaków, bardzo smacznych sadzeniaków. Nie zamówiłem Red Duke of York, który, sadzeniaki, które mają czerwoną skórkę, jasny miąższ, ale czerwoną skórkę. Pięknie wyglądają, ale wtedy, kiedy zamawiałem, nie było ich na stanie w mniejszych workach. Ziemniaki odmiany Prada, bardzo smaczne, to są, tutaj jest Prada, bardzo smaczne, z, też o takiej żółtej skórce, bardzo, bardzo smaczne i też bardzo wczesne. Ziemniaki tutaj purpurowe, purpurowe Vitanoire o takim purpurowym miąższu i purpurowej skórce. Zamówiłem niewiele, taki woreczek pół kilogramowy. No już ograniczyłem się, wystarczyło mi tych, tych sadzeniaków i tak będę się tymi sadzeniakami dzielił i pewnie z Kasią i z, z sąsiadem, no bo mają dojść jeszcze sadzeniaki Lorda z sklepu Kasi, z naszych, polskiej, wspaniałej, smacznej odmiany Lord, odmia- ziemniaków bardzo wczesnych. One mają przyjść na początku lutego. E, więc no, tych ziemniaków tam jest dużo, bo chciałem powiedzieć jeszcze, że jest Lily Rose. To jest taka odmiana o takim różowej skórce i różowym miąższu. Te są purpurowe, a tam Lily Rose to jest taka różowiutka, różowiutkie ziemniaczki. Jakie to były koszty, jaka, jak długa była ta podróż, jak wyglądało składanie zamówienia i czy warto, i czy warto? Dla mnie warto. Dla mnie warto, bo ja kocham ziemniaki, kocham różne odmiany ziemniaków, chcę mieć dużo fajnych odmian ziemniaków, a te angielskie ziemniaki no, są bardzo ciekawe, bardzo ciekawe odmiany i bardzo też smaczne. W związku z tym, wiecie, no, ogrodnicy czasami wydają takie pieniądze na gadżety, na jakieś takie mm, rzeczy niby potrzebne, ale, ale tak naprawdę nie do końca potrzebne. To wydanie troszeczkę więcej na sadzeniaki, co za problem. Zdradziłem, nie, że trochę to kosztowało. No tak, no bo patrzymy, że dwa kilogramy ziemniaków sadzeniaków to koszt siedem i pół euro, czyli w przeliczeniu na złotówki to jest około szesnaście złotych za kilogram, bo ten dwukilogramowy worek to jest siedem i pół euro, to na kilogram sadzeniaków, koszt kilograma sadzeniaków to jest około szesnaście złotych. Więc nie jest to jakaś bardzo wygórowana cena, jak na ziemniaki, które są sprowadzane z Wielkiej Brytanii, bo wcześniej, czy z Irlandii, przepraszam, bo wcześniej z Wielkiej Brytanii też to nie były małe ceny tych sadzeniaków, czy w ogóle nasion nie są małe ceny, które można kupić teraz w Irlandii, wcześniej w Wielkiej Brytanii. Największym kosztem z, z tego wszystkiego, albo kosztem, który ważył w tej cenie, to był oczywiście koszt przesyłki, bo przesyłka kosztowała Około stu dziesięciu złotych. dwa, cztery, cztery i pół kilograma w, w pudełku. Koszt przesyłki kurierem D P D to z Irlandii do Polski, tutaj na Pomorze to koszt stu dziesięciu złotych. Miałem pewne obawy, dlatego nie mówiłem o tym w filmach, nie, nie mówiłem w live'ach, nie mówiłem w podcastach, że zamawiam sadzeniaki ziemniaków z Irlandii, bo miałem obawy, czy one w ogóle dojdą, kiedy dojdą, jak dojdą, w jakim stanie dojdą. Dlatego, że dosyć sporo jest takich negatywnych opinii o tym, co dzieje się teraz w tej wysyłce, w tym wysyłaniu ze sklepów w Wielkiej Brytanii, w samej Wielkiej Brytanii, w Anglii. I nie chodzi o wysyłanie za granicę, tylko wysyłanie nawet pomiędzy miejscowościami w Wielkiej Brytanii, że to strasznie długo trwa, że sklepy nie zawsze bywają rzetelne, no, że z tym zamówieniem bywa, bywa różnie. W związku z tym tak bardzo ostrożnie, bardzo ostrożnie podchodziłem do tego, zamówiłem to takie, zrobiłem takie małe zamówienie, <laughs> nikomu nie mówiłem, płaciłem i, i co się okazuje. Zamówienie zostało bardzo szybko zrealizowane, nawet wymieniałem jedną odmianę ziemniaków, bo na, na, na jedną odmianę, na którą, którą chciałbym, chciałem zamówić, musiałbym czekać jeszcze około dwóch tygodni, a mi zależało na czasie, na sprawdzeniu, w związku z tym wymieniłem, więc korespondencja ze sklepem z Irlandii z prośbą o to, żeby wycofali z zamówienia tę odmianę, dali w zamian inną odmianę, że ten koszt całości zakupu nie zmieni się. Bardzo szybko, bardzo sprawnie wyjaśnienie zostało przyjęte, zaakceptowane i, i ziemniaki zostały wysłane piętnastego stycznia. Po ośmiu dniach. Po ośmiu dniach trafiły do mnie, po ośmiu dniach mogę wyłożyć na kratki od jajek i mogę zacząć pędzić te ziemniaki. Link do sklepu dam w opisie, bo dostałem ten link od, od Was. Od Was. To Wy fantastycznie dzielicie się swoimi doświadczeniami. Jestem Wam bardzo wdzięczny. Dopóki nie sprawdziłem, nie, nie podawałem dalej, teraz mogę podać dalej. Można z Irlandii sprowadzać sadzeniaki ziemniaków. Szybko to trwa i wygląda na to, że, że dobre odmiany, sprawdzone odmiany i odmiany z paszportami. Żadna amatorszczyzna. I także widziałem nasiona. Więc dziękuję, dziękuję bardzo serdecznie, dziękuję za ten cynk, że jest taki pewnie jeden z wielu sklepów, które, w którym można zamówić sadzeniaki angielskie ziemniaków. Jeśli macie, jeśli macie takie jeszcze swoje, swoje miejscówki, w których można zamówić ziemniaki, tych, tych dobrych, fantastycznych odmian angielskich? Napiszcie proszę w komentarzach. No dobrze, i co teraz z tymi ziemniakami? Wyłożone zostały na kratkę i teraz, i teraz trafią w jasne miejsce. Nie zostawię w szklarni, bo jeszcze są przymrozki, a ziemniaki nie mogą, nie mogą leżeć na przymrozkach. Są to bulwy w końcu, które przemarzną. W związku z tym trafią w jasne miejsce. Nie musi być ciepły, może być chłodny, byleby tam temperatura nie wiem, nie spadała do zera. Nawet lepiej jak będzie tak około dziesięć do piętnastu stopni niż, niż cieplej albo chłodniej, ale trafią do jasnego miejsca i teraz, i teraz ich zadaniem będzie tutaj wypuszczenie, wypuszczenie, tu gdzie są oczka, bo położyłem tak, żeby te oczka były na świetle, wypuszczenie tutaj takich kiełków, kiełków, które będą grubaśne, grubaśne narosną. Teraz w styczniu zaczynamy pędzić najwcześniejsze odmiany ziemniaków i te najwcześniejsze odmiany ziemniaków trafią do gruntu, posadzę je na przełomie marca i kwietnia. No może uda się trochę wcześniej, ale wiecie, nie chcę zapeszać, bo podobno wiosna ma długo, długo, długo się zaczynać. Dziękuję bardzo serdecznie. Subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.